Cześć. Dzisiaj prezentuję rozkład na cały tydzień. Przygotowałem już karty i wyciągnę dla Ciebie 5 kart, które opiszą to, co będzie czekało Ciebie na nadchodzący tydzień. Jak widzisz, wylosowałem dla Ciebie 5 kart. Początek tygodnia przyniesie spowolnienie. To nie będzie szybki początek. Karta zamrożenie mówi o tym, że pewne rzeczy będą działy się wolniej, niż tego byśmy oczekiwali. Dom braterstwa w tym układzie jest wybawieniem z tej sytuacji. To może oznaczać, że ktoś z Twojego rodzeństwa albo z Twojego środowiska, które Ciebie wspiera, pomoże Ci w tej sytuacji. Dodatkowo otrzymasz wsparcie z domu przodków, czyli to może być Twoja rodzina. Natomiast karta modliszka mówi o tym, że w cieniu czai się niebezpieczeństwo, więc uważaj na to, co się może zadziać, na to, że ktoś może zaatakować Twoje środowisko, Twoją rodzinę, to może się zadziać. Końcówka tygodnia mówi o tym, że czas spędzisz w domu, ale ta karta domatorka jest także ostrzeżeniem, abyś nie dała zamknąć się w czterech ścianach. To wynika z karty modliszka, która chce zaatakować Twój dom braterstwa, Twój dom przodków i w tym momencie może doprowadzić do zamknięcia Ciebie w czterech ścianach. Więc to, co ten układ mówi na ten tydzień, to to, żebyś uważała na modliszkę, na energię żeńską, która będzie chciała Cię z ukrycia zaatakować. Nie daj się zaskoczyć początku tygodnia, żeby jednak nie był taki spowolniony. Skup się na swoim otoczeniu i na swojej rodzinie, tam znajdziesz wsparcie. Dziękuję Ci za udział w tym tygodniowym odczycie. Do zobaczenia za tydzień.